Parlament Europejski ogłosi całą Unię Europejską strefą wolności dla osób L G B T. Co to oznacza w praktyce? Michał Jelonek, witam i zapraszam na komentarz polityczny. W studio gość Aleksander Kowaliński. Dzień dobry, Aleksandrze, witam Ciebie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Ma to być taka odpowiedź Parlamentu Europejskiego na utworzenie w Polsce, w wielu polskich miastach, gminach stref wolnych od L G B T. Tutaj będziemy mieli strefy wolności dla osób L G B T. No i ta rezolucja, rezolucja ma być w przyszłym tygodniu głosowana. Co to oznacza?
Tak, właśnie dzisiaj niektóre media w Polsce poinformowały o tym, że Parlament Europejski szykuje się do tego, aby taką rezolucję przegłosować. Miałoby to mieć miejsce dziewiątego marca, czyli w przyszłym tygodniu. Rezolucja konkretnie ma dotyczyć ustanowienia całej Unii Europejskiej strefą wolności dla L G B T I Q. Więc bardzo rozbudowany jest ten skrótowiec. No i właśnie tutaj cała Unia Europejska ma być taką strefą. Jeśli chodzi o znaczenie tego, tego faktu, tak?
No tak, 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 no właśnie, oznaczenie tego faktu, tak.
Jeśli chodzi o znaczenie, znaczenie jest symboliczne. Trzeba zwrócić uwagę na to, że rezolucja podejmowana przez Parlament Europejski, ona nie ma um, jakiejś formalnej mocy prawnej. Jest um, wyrażeniem zdania, wyrażeniem opinii, taką formą deklaracji politycznej. No ale z drugiej strony um, jest, jak, jak to powiedziałem na początku, ma bardzo duże znaczenie właśnie symboliczne, um, ideologiczne. Pokazuje trendy obecne w Unii Europejskiej, trendy, które się um, coraz bardziej nasilają. Ponadto rezolucja ma zawierać apel do Komisji Europejskiej o działania na rzecz właśnie wymuszenia przestrzegania tej rezolucji.
Między innymi pozwy do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, powiązanie tej procedury, mechanizm, tego mechanizmu pieniądze za praworządność. Także no właśnie, tak jak ty mówisz, rezolucja nie wiąże się z jakimiś zmianami w prawie polskim, no ale Chyba można spodziewać się właśnie tego, że tak jak zresztą jest w tym wstępie, w tym apelu, że eurodeputowani będą naciskać na to, by jednak w jakiś sposób wymusić przestrzeganie tej, przyjęcie tej rezolucji.
Tak, sama rezolucja jest dokumentem um, tak zwanego właśnie soft law, czyli nie mającym żadnych um, sankcji prawnych, natomiast jestem przekonany, że ona wpłynie już na twarde działania prawne Komisji Europejskiej, która, tak jak zostało wspomniane, może kierować przeciwko Polsce pozwy do Trybunału Sprawiedliwości, może wprowadzić ten mechanizm pieniądze za praworządność, może też wszcząć procedurę z artykułu siódmego Traktatu o Unii Europejskiej. Jest też rozważany jeszcze jeden mechanizm, mianowicie odebranie finansowania tym gminom, które przegłosowały, że są strefami wolnymi od L G B T.
Tak zrobiła między innymi już Norwegia, która odmówiła finansowania tych wszystkich projektów w tych miejscach w Polsce, które ogłosiły się miejscami, strefami wolnymi od L G B T. Szanowni Państwo, jesteśmy na żywo oczywiście cały czas, więc zachęcam do tego, by włączyli się Państwo w naszą dyskusję. Jeżeli jest coś, co chcieliby Państwo napisać, czymś, co chcieliby Państwo nam tutaj przekazać, czy zapytać Aleksandra Kowalińskiego, to proszę tymi spostrzeżeniami się dzielić. Na czat sobie spoglądam, więc jesteśmy cały czas w kontakcie i widzę, co tam na tym naszym czacie się pojawia. Alku, Aleksandrze, o jakiej wolności w ogóle możemy mówić? Co kryje się pod tym pojęciem? No bo jeżeli mają powstać w całej Unii Europejskiej strefy wolności osób L G B T, to co to oznacza? Czym jest ta wolność?
Um, tak, nie jest to do końca sprecyzowane w tej rezolucji, natomiast chodzi po pierwsze o coś, co się nazywa zakazem dyskryminacji osób L G B T. Natomiast patrząc szerzej na, na to, jak wygląda sprawa realizacji postulatów tego ruchu, no to można się spodziewać, że pod hasłem właśnie strefy wolności mają być, mają być prowadzone takie działania jak dążenie na rzecz ustanowienia co najmniej związków partnerskich, jeśli nie małżeństw jednopłciowych, zapewnienie prawa do adopcji, um, pełna zgoda na różnego rodzaju właśnie akcje polityczno-społeczne, na marsze, tak zwane marsze równości, na na to, żeby po prostu budować jakąś propagandę wokół tych postulatów.
To elementem takiej propagandy jest propozycja utworzenia tego hostelu w Warszawie, o, których, o którym mówi warszawski ratusz i prezydent Trzaskowski, czyli hostelu dla, dla osób, które definiują się jako osoby właśnie L G B T, a które straciły dach nad głową.
Um, tak, oczywiście. Um, tutaj um, słusznie jako ten element został wskazany tak zwany hostel interwencyjny dla osób.
Ostatnio robiliście w tym temacie również konferencję prasową przy warszawskim ratuszu.
Tak, jako Ruch Narodowy Warszawa wczoraj robiliśmy konferencję przed Ratuszem Warszawskim właśnie w sprawie tego, tego hostelu. Pomysł zupełnie nietrafiony, pomysł, który będzie kosztował ponad ćwierć miliona złotych, a będzie mogło z niego korzystać wedle projektu konkursu naraz maksymalnie dziesięć osób, więc jest to po prostu robione totalnie pod publiczkę, totalnie, żeby zaspokoić roszczenia tej mniejszości. Natomiast
I trochę tak przewrotnie użyliście również argumentu, który podnosi bardzo często lewica, czyli argumentu o dyskryminacji, no bo jeżeli osoby, które nie czują się częścią środowiska L G B T, chciałyby z tego hostelu w Warszawie skorzystać, to ra- raczej takiej możliwości mieć nie będą. Zgadza się?
tak, no, taki jest sens robienia jakby oddzielnego hostelu tylko dla L G B T, żeby no inne osoby, które się nie poczuwają, żeby nie mogły z niego korzystać, więc jest to faktycznie w jakiś sposób działanie dyskryminacyjne, ponieważ można powiedzieć, że jedni bezdomni są dla miasta ważniejsi niż inni, tak?
Mój bezdomny jest lepszy niż, niż twój, parafrazując taki jeden cytacik.
Tak, tak. Tak, tak to niestety zaczyna wyglądać.
Dobrze, ja sobie pozwolę jeszcze przytoczyć to, co znajdziemy w tej rezolucji, a znajdziemy, drodzy Państwo i Aleksandrze, mowę o nasilonej dyskryminacji i atakach na społeczność L G B T I Q w Polsce, o narastającej mowie nienawiści ze strony władz publicznych, wybieranych urzędników, w tym obecnego prezydenta i prorządowych mediów, a także o aresztowaniu działaczy na rzecz praw L G B T I, atakach i zakazach marszów równości. Czy takie słowa, które tutaj przytoczyłem, są w jakimś stopniu prawdziwe, czy absolutnie należy to wszystko odrzucić, o czym, o czym jest mowa w rezolucji?
Cóż, przede wszystkim patrząc na to, że rezolucja jest pewnego rodzaju aktem prawa międzynarodowego, to imienne wymienienie w nim Polski jest rzeczą całkowicie skandaliczną i haniebną, która nie powinna mieć miejsca. Trzeba podkreślić, że Polska wciąż jest członkiem tej organizacji, a wszystkie państwa Unii Europejskiej są sojusznikami Polski, więc sytuacja, że sojusznicy, partnerzy imiennie oskarżają i piętnują takie rzeczy, no jest jakimś czymś zupełnie nie do pomyślenia, jeśli chodzi o normalnie prowadzone relacje międzynarodowe.
Czym ma, czym, czym ma się przejawiać przede wszystkim, jeszcze raz wrócę do tego cytatu, czym ma się przejawiać ta nasilona dyskryminacja, ataki na społeczność L G B T I Q w Polsce ze strony władz publicznych, ze strony prezydenta również?
Cóż, jestem przekonany, że um, chodzi o to, że działacze właśnie tego ruchu L G B T, oni czują się bardzo pokrzywdzeni, ponieważ ich działania w rodzaju profanacji kościołów, symboli dla katolików świętych są
No to zaraz zapytam od razu i ostatni wyrok sądu w tej sprawie.
nazywane, a przynajmniej do, do wczoraj były nazywane, tak, bo to był bodaj wczoraj ten wyrok, więc do wczoraj były nazywane profanacjami. Okazuje się, że sąd tutaj w Płocku miał zupełnie absurdalne inne zdanie.
Tak, no nie ma tutaj zdaniem sądu, który rozstrzygł, rozstrzygł w tym sporze, żadnego obrażania uczuć, uczuć religijnych i też dopytam o to, czy twoim zdaniem może mieć wpływ oczywiście na decyzję sądu fakt, że no, bliska rodzina, bo mąż sędzi, która orzekała w ty, i przedstawiła ten wyrok, jest aktywnym działaczem właśnie środowiska L G B T.
Myślę, że na pewno, ponieważ
Czyli ten światopogląd w orzeczeniu, można przyjąć taki scenariusz, że to miało wszystko znaczenie, że ten wyrok nie był takim wyrokiem niezawisłym.
no jestem przekonany, że miało to znaczenie bardzo duże. Zresztą um, artykuł o obrazie uczuć religijnych jest w mojej opinii napisany w ten sposób, że właśnie pozwala on na różnego rodzaju interpretacje, bo stawia się pytanie, czy, czy obraziło się czyjeś uczucia, czy nie. Natomiast właśnie, właśnie przez to jest taki bardzo, bardzo uznaniowy, co jest jego zasadniczą wadą. No i tak, jestem przekonany, że ten w dużej mierze światopogląd wpłynął na to orzeczenie, które tak naprawdę no jest raczej zachętą do popełniania kolejnych tego typu przestępstw, naruszeń prawa, a nie jaką, jakimś dążeniem na rzecz właśnie powstrzymania tej, trzeba podkreślić, narastającej fali różnego rodzaju ataków, obraz wymierzonych w społeczność chrześcijańską, katolicką w Polsce.
No, Szymon Hołownia uważa, że ten zapis o obrażaniu uczuć, obrazie uczuć religijnych należałoby po prostu znieść.
Um, to ciekawe, że jako osoba wywodząca się ze środowisk katolickich uważa, że należałoby go znieść. Natomiast um, ja, jak i też tutaj koleżanki, koledzy z Ruchu Narodowego uważamy, że wręcz przeciwnie, trzeba chronić prawa ludzi, jeśli chodzi o właśnie wyrażanie swojej religijności, wyznań. Uważamy, że no nie może, nie może mieć miejsca na przykład przerywanie w mszach świętych, nie można pozwolić na to, żeby ktoś właśnie profanował jakieś świętości. Tutaj takie przykłady chociażby jak wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, jak procesja Bożego Ciała, kilka, kilka innych.
No, ja akurat z jedną z tych kobiet, które zostały uniewinnione przez sąd w Płocku kiedyś, kiedyś dawno temu miałem okazję rozmawiać podczas przeprowadzania takiej relacji z Marszu Równości, no to ów e, pani starała się mnie przekonać, że to nie jest matka, bo to nie jest wizerunek, wizerunek Matki Boskiej Częstochowskiej, a jest to Matka Boska Tęczochowska. To taka narracja, taka ciekawostka z mojej strony, jak te środowiska starają się obrazić celowo, bo to chyba jest jednak alkocelowe, nieprzypadkowe działanie uczucia wielu, wielu Polaków. Przecież Polska, jak zajrzymy sobie w statystyki, no to Polacy definiują się właśnie jako chrześcijanie, jako katolicy w znacznej większości, więc większość Polaków takie zachowania powinno obrażać.
Tak, jeśli też mówimy o statystykach, to dodam um, od siebie, że jeśli się popatrzy na statystyki dotyczące przestępstw związanych z jakąś dyskryminacją w Polsce, to ten zbiór przestępstw opartych na dyskryminacji ze względu na wyznanie, głównie wyznanie katolickie, od lat pomału, ale systematycznie niestety rośnie.
Rezolucja głosowana będzie w przyszłym tygodniu, no i raczej możemy z pewną taką przewidywalnością stwierdzić, że ta rezolucja przyjęta zostanie, bo większość frakcji w Parlamencie Europejskim już zapowiedziało poparcie tej rezolucji. Aleksander Kowaliński był moim Państwa gościem. Alku, dziękuję Tobie za naszą rozmowę. Państwu oczywiście dziękując za uwagę i do zobaczenia. Miłego dnia.
Dziękuję, do zobaczenia.